Ten, co ma piątkę, to miał najwyższy wyrok, pięć lat.
<laughs> Bez przesady, bez przesady.
To było... Słuchaj, no nie, nie, to...
Ja się wstydzę, chodź, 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 chodź.
Czemu się... Ty powinieneś mieć satysfakcję.
Chodź. Chodź, Rysiu.
Nie mów w ten sposób.
Satysfakcja?
Oczywiście.
No wiesz.
Kazimierz to jest wyjątkowa postać, bo to jest, bo to jest terrorysta krakowski.
Prokurator żądał ósemki, no. No. No jaki tam terrorysta?
Yy, przed...
Z pewnego okresu, prawda?
On nie chciał, żeby pojechali do strajku.
Terrorysta.
Nie chciał, żeby strajkować, znaczy, żeby wyjechali na ulicę, znaczy na ten, na miasto.
Sabotażysta był, jest terrorysta, no.
Yy, Marian, mnie
Zaraz, kochanie.
Tylko to ich zmusił, on ich zmusił do strajku.
nie, tłu... mnie nie tłumacz, ja, ja,
Ja wiem, no.
Przecież on moje znaczki produkował, no.
ja opowiadam... Ja, ja robiłem taski, żeby uwolnić Kazimierza Krausego, ale przed trzydziestym pierwszym sierpnia Kazimierz wpadł w głupi pomysł. Nie, po.
Przepraszam cię bardzo, w grudniu, w grudniu, w czwartą rocznicę wprowadzenia stanu wojennego, no.
trzynastego grudnia, tak? W grudniu, trzynastego. No, wpadł, wpadł, wpadł Kazimierz.
Czy to był głupi pomysł? To był bardzo dobry pomysł, tylko nie mogłem przypuszczać, że oni akurat te paski przywieźli.
Kazek.
To był...
Głupi pomysł, głupi w sensie tu.
Rozumiem, no. Rozumiem, no.
Yy, w każdym razie cała, prawie większość zajezdni, wszystkie, wszystkie ważniejsze Ikarusy, bo wtedy Ikarusy były.
No nie, no trzydzieści sztuk tylko.
A, trzydzieści sztuk, no.
Tak miałem w akcie oskarżenia, natomiast w końcu tego nie liczyłem, nie?
W każdym razie zajezdnia nie, nie wypuściła, jak Kazimierz mówi, trzydzieści autobusów.
Nie, nie liczyłem, no. Wziąłem paski klinowe, no, od powietrza, od kompresoru. A więc miały nie wyjść, bo pasków nie było, był brak, chroniczny brak. E, ogólnie. Natomiast w tym dniu, czego ja niestety nie wiedziałem, <laughs> przywieźli te paski. No i tak wyszło, że zmobilizowali całą zajezdnię i te autobusy jakoś powychodziły trzynastego grudnia. Z opóźnieniem, bo z opóźnieniem, ale powychodziły. No i za to, za to, za to uszczęśliwili mnie pięcioletnim, prawda, odosobnieniem.
A fizycznie ile?
Nie, nie, fizycznie przesiedziałem, czekaj, czekaj, to było fajne. Dwa lata, dwa miesiące i dwa tygodnie.
O, to ja to zapamiętam.
No, dokładnie, o tak, tak, równo, dwa lata, bo szóstego marca zostałem zamknięty, a dziewiętnastego maja
Kaziu, właśnie, Kaziu, ja mam, ja, proszę do siebie, bo będziesz do nas przychodził.
zostałem zwolniony. Tak, tak.
Ja mam tu komputer, a ja piszę kalendarium, ale takie, wiesz, takie, jakby to powiedzieć, nasze, rozumiesz, bo te wszystkie kalendaria są jakieś lewe.
Mhm. Już, kochanie. A, no, zostawiłam.
Ale czekaj, zostawiłem, bo ja ci miałam ją, ja miałam ją tobie oddać, wiesz.
Nie, schowaj to, mówię, no bo ja gdzie, gdzie to?
Dobrze.
Nie ma, nie ma za
Bo myślałam, że
Kaziu, piszę takie nasze kalendarium, takie prawdziwe, sprawdzone, bo te wszystkie, które do tej pory istnieją, one są albo, ja nie mówię o złej woli, ale są nieprawdziwe.
bardzo gdzie. Mhm.
Są zafałszowane, yy, Grudziński umarł wcześniej.
A to jest właśnie, a to jest córka mojej córki, która się urodziła w sierpniu osiemdziesiąt sześć, jak już siedziałem. Także, także to jest wnuczka córki kryminalnej. O. O.
Czyli świadome pokolenie akurat w tym momencie będzie na pewno.
Tak, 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 tak. No, trzeba szkolić od małego, trzeba szkolić od małego, bo nie wiadomo, co się kiedy przyda.
Jak się, jak się nie wyniesie z domu teraz, to jest wiadomo, jak za P R L.
Dokładnie. Kochani, trzymajcie się.
Ale jakie wspomnienie na całe życie.
No.